Lepiej weź się do roboty i zacznij na siebie zarabiać. To było pierwsze, co wrzasnął na mnie mój ojczym, kiedy leżałam w szpitalnym łóżku świeżo po nagłej operacji. Moje ciało było jeszcze zdrętwiałe, nogi ledwo się ruszały. Powiedziałam mu, że jeszcze nie mogę pracować. Lekarz kazał. 2 tygodnie. Wtedy jego dłoń uderzyła. Świat zawirował. Zimne kafelki zetknęły się z moim policzkiem. Krew zalała mi usta. Ręce mi drżały, gdy warknął. Przestań udawać, że jesteś słaba. Kiedy wpadła policja, wszyscy patrzyli na niego z przerażeniem. Nie wiedzieli jednak, że to nie była najgorsza rzecz, jaką zrobił. Prawdziwa zdrada zaczęła się na długo przed tamtym policzkiem. Mam na imię Emilia. Mam prawie 30 lat. I zanim to szpitalne łóżko stało się centrum mojego świata, pracowałam w sklepie odzieżowym w dzień, a wieczorami brałam zlecenia jako freelancerka w branży kreatywnej. Nie było to nic spektakularnego, ale opłacało część rachunków. Co ważniejsze, dzięki temu mieliśmy na opłaty w domu, który zostawił nam tata. Mój prawdziwy tata zmarł po długiej chorobie. Taka, która po cichu rachunek za rachunkiem wysysała oszczędności, aż pieniądze uciekały nam przez palce, a my nie mieliśmy już siły walczyć z rzeczywistością. Po pogrzebie dom wydawał się pusty. Jego kurtka wciąż wisiała przy drzwiach. Kubek po kawie stał nietknięty w zlewie. Moja mama próbowała być silna, ale widziałam, jak ciężar każdego miesiąca coraz bardziej zginał jej ramiona. Wtedy do naszego życia wszedł mój ojczym. Pojawił się uprzejmy, pomocny, pewny siebie taki typ mężczyzny, który mówił o rozwiązaniach zamiast sypać współczuciem. Powiedział, że może pomóc zorganizować płatności. Powiedział, że zajmie się wszystkim, żeby mama wreszcie mogła odpocząć. 6 miesięcy później wzięli ślub. Pamiętam, jak stałam potem w salonie, obserwując, jak wnosi do domu pudła, jakby zawsze tu mieszkał. Na początku nic nie wydawało się złe. Potem małe rzeczy zaczęły się zmieniać. Rachunki przestały lądować na kuchennym stole. Płatności były regulowane. Mama przestała sprawdzać konta, bo już nie musiała. Kiedy zadawałam pytania, słyszałam, żebym się nie martwiła. Kiedy naciskałam, przypominano mi, jakie mamy szczęście, że mamy kogoś, kto chce wziąć sprawy w swoje ręce. Mama zaczęła być coraz bardziej zmęczona, a potem zapominalska. Gubiła wątek w środku zdania, wpatrywała się w kuchenkę, jakby nie pamiętała, dlaczego jest włączona. Mój ojczym zbywał to jako stres. Codziennie rano podawał jej witaminy ustawione równo na blacie i czekał, aż je połknie. Ja dalej pracowałam. Płaciłam mu za wynajem mojego własnego pokoju z dzieciństwa. Mówiłam sobie, że to dorosłość, kompromis, rodzina. Potem pękł mi wyrostek robaczkowy. Ból pojawił się szybko i gwałtownie zginął mnie w pół na podłodze w łazience.
Nastąpiła operacja. Kiedy się obudziłam, czułam się, jakby ktoś przestawił mi wnętrzności bez mojej zgody. Lekarz powiedział, że potrzebuję czasu. 2 tygodnie bez dźwigania, bez pracy. Tak właśnie powiedziałam Maciejowi z mojego szpitalnego łóżka. Nie podniosłam głosu. Nie kłóciłam się, po prostu wyjaśniłam. Nie mogę jeszcze pracować. Spojrzał na mnie, jakbym go obraziła. Nie wiedziałam wtedy, ale to był moment, w którym wszystko się zmieniło. Wtedy przestałam być dla niego rodziną, a stałam się problemem. A kiedy stałam się problemem, przestał udawać, że jest inaczej. Pokój w szpitalu był zbyt jasny jak na tak wczesną porę. Białe ściany, białe prześcieradła, jednostajny elektroniczny szum, przez który czas zdawał się gęsty i powolny. Pamiętam, jak wpatrywałam się w płytki na suficie, licząc pęknięcia, żeby odwrócić uwagę od bólu, który ciągnął mi bok za każdym razem, gdy oddychałam. Wtedy wszedł. Bez powitania, bez troski, tylko ostry dźwięk zamykanych za nim drzwi i jego odbicie w metalowej szafce naprzeciwko mojego łóżka. Jego szczęka była zaciśnięta, ramiona napięte, taka postawa, jaką przyjmują ludzie, którzy już dawno uznali, że mają rację. Zaczął mówić o pieniądzach, zanim jeszcze podszedł do łóżka. Rachunki, opłaty, jak wszystko się piętrzy, jak muszę wziąć się do roboty. Starałam się utrzymać spokojny głos, kiedy odpowiadałam. Powiedziałam mu, że lekarz powiedział, że jeszcze nie mogę pracować. 2 tygodnie, może mniej, jeśli gojenie pójdzie dobrze. Zaśmiał się niegłośno, ale wystarczająco by zabolało. Wtedy to powiedział. Ta kwestia, która wciąż rozbrzmiewa mi w głowie, gdy w domu jest zbyt cicho. Lepiej weź się do roboty i zacznij na siebie zarabiać. Pamiętam, jak mrugałam przekonana, że źle go usłyszałam. Byłam podłączona do monitorów. Kroplówka powoli spływała obok mnie. Jeszcze nawet samodzielnie nie wstałam. Powtórzyłam się. Ciszej tym razem. Powiedziałam mu, że fizycznie nie mogę. Jego twarz się zmieniła. To nie był wybuch gniewu. To było coś zimniejszego, kontrolowanego. Jakby coś w nim wreszcie wskoczyło na swoje miejsce. Nachylił się, ściszył głos i powiedział, że udaję, że jestem dramatyczna, że jestem słaba. Wtedy jego dłoń uderzyła mnie w twarz. Nie widziałam tego. Jedna sekunda. Leżałam oparta o poduszkę. Następna. Zsuwałam się na bok, zaplątana w prześcieradła, uderzając o podłogę. Uderzenie wybiło mi powietrze z płuc. Zimne kafelki przycisnęły mi policzek. Poczułam metaliczny smak i zdałam sobie sprawę, że krwawi mi warga. Stał nade mną i warknął: przestań udawać, że jesteś słaba. Wtedy pokój wypełnił się hałasem. Kroki, głosy, ktoś wołający o ochronę pielęgniarki wpadające do środka z szeroko otwartymi oczami, z rękami już wyciągniętymi w moją stronę.
Pamiętam, jak jedna z nich uklękła, mówiąc mi, żebym się nie ruszała. Jej głos był napięty od gniewu, który próbowała ukryć. A potem przyjechała policja. Spojrzeli na mnie leżącą na podłodze, na krew, na mojej szpitalnej koszuli, na przewrócony stojak na kroplówkę obok łóżka. I wszystko się zmieniło. Mój ojczym zaczął mówić szybko, tłumaczyć się, uśmiechając się tym swoim cienkim, śliskim uśmieszkiem, kiedy coś nie szło po jego myśli. Leżałam tam, słuchając, wpatrując się w jarzeniowe światła i poczułam, jak coś we mnie twardnieje. Ten policzek nie był utratą kontroli, był deklaracją i po raz pierwszy zrozumiałam dokładnie, kim on jest. Wypisano mnie dzień później niż planowano. Nie dlatego, że moja rana się otworzyła, ale dlatego, że wszyscy nagle poruszali się wokół mnie wolniej, jakby bali się, że rozpadnę się, jeśli za mocno odetchną. Pielęgniarka wsunęła złożoną kartkę w moje dokumenty, podczas gdy mój ojczym kłócił się w recepcji o potwierdzenie parkingu. Nie powiedziała ani słowa. Po prostu spotkała się z moim wzrokiem i ledwo zauważalnie skinęła głową. Nie spojrzałam na kartkę aż do tamtej nocy. Dom wydawał się inny, kiedy wróciliśmy. Ciszej, mniejszy. Moja mama krążyła wokół mnie, jakby bała się mnie dotknąć. Jej ręce zawsze były do połowy podniesione, a potem znów opadały. Zapomniała, gdzie położyła okulary, zapomniała, jaki jest dzień. Przepraszała za wszystko, za hałas, za światło, za to, że istnieje. On zachowywał się, jakby nic się nie stało. Gotował obiad, żartował, opowiadał historię o korkach i śmiał się ze swojej puenty. Kiedy mama zbyt długo odpowiadała na pytanie, kończył za nią zdania. Kiedy się skrzywiła, podawał jej te same witaminy, co zawsze ustawione na blacie jak mali żołnierze. Obserwowałam. Leki przeciwbólowe zamazły mi dni, ale wyostrzyły coś innego. Schematy. Czas, sposób, w jaki dezorientacja mamy nasilała się po niektórych posiłkach, sposób, w jaki dokumenty znikały, w momencie, gdy o nie pytałam płatności, które, jak wiedziałam, dokonałam, a które jakoś już nie istniały. Na kartce, którą dała mi pielęgniarka, był adres strony internetowej. Czekałam, aż wszyscy zasną. Czytałam, aż paliły mnie oczy. Kontrola finansowa, manipulacja medyczna, izolacja. Słowa brzmiały boleśnie znajomo, jakbym czytała list, który ktoś stworzył specjalnie dla nas. Kilka dni później nasza sąsiadka, pani Krystyna, zapukała do drzwi z zupą. Stała w kuchni i obserwowała, jak mama przechodzi obok. Potem nachyliła się i szepnęła, że coś jest nie tak. Jej córka Ania pracowała w służbie zdrowia. Zauważyła butelki dawki, sposób, w jaki zmieniła się moja mama.
Tej nocy weszłam do pokoju, który trzymał zamknięty na klucz. Zamek był tani. Pokój nie. Schludnie ułożone teczki papiery oznaczone słowami takimi jak ubezpieczenie i świadczenia. Nie przeczytałam wszystkiego. Nie musiałam. Jedna strona wystarczyła, potem kolejna, potem jeszcze jedna. Polisy na nazwisko mojej mamy. Wysokie sumy, daty, które zbyt idealnie zbiegały się z jej pogorszeniem stanu zdrowia. Ręka mi drżała, ale mój umysł nagle stał się bardzo jasny. To nie był chaos, to był plan. Odłożyłam wszystko dokładnie tam, gdzie było. Poszłam spać i wpatrywałam się w sufit aż do rana. Strach uciskał mi ciężko klatkę piersiową, ale pod nim było coś innego. Skupienie. Przestałam się z nim konfrontować. Przestałam zadawać pytania. Pozwoliłam mu myśleć, że wciąż jestem złamana. I podczas gdy on się rozluźnił, przekonany, że wygrał, ja zaczęłam po cichu przygotowywać się do zakończenia tego. Kiedy raz zobaczysz wzorzec, nie możesz go już nie widzieć. Odtwarzałam wszystko w głowie jak nagranie z monitoringu w pętli. Czas moich mamowych złych dni. Sposób, w jaki jej ręce trzęsły się bardziej po śniadaniu niż po kolacji. Sposób, w jaki krążył wokół niej, gdy brała te witaminy, obserwując, aż połknie, jakby to było ważniejsze niż cokolwiek innego w pokoju. Przestałam myśleć o tym jak o moim życiu, a zaczęłam myśleć jak o sprawie. Dystans dał mi jasność. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, było zaprzestanie reagowania. Nie kłóciłam się, gdy on mówił przez moją mamę. Nie wzdrygałam się, gdy warczał. Kiwałam głową. Byłam cicho. Poruszałam się powoli, jakbym wciąż była krucha. Podobała mu się ta wersja mnie. Pomylił ciszę z poddaniem się. Za jego plecami zaczęłam łączyć fakty. Szukałam nazwisk późno w nocy, starych adresów publicznych rejestrów. Nie trwało długo, zanim znalazłam pierwszą kobietę, potem kolejną, potem jeszcze jedną. Różne miasta, ten sam schemat, szybkie związki, wspólne finanse, nagłe choroby, brzydkie rozstania. Wysłałam jedną ostrożną wiadomość. Bez oskarżeń, tylko pytanie. Jej odpowiedź przyszła godzinę później. Ty też. Wtedy wiedziałam, że niczego sobie nie wyobrażam. Rozmawiałyśmy godzinami. Potem dodała mnie do małej grupy. Kobiet, które wszystkie przeżyły jakąś wersję mojego życia. Nie mówiły z dramatyzmem czy gniewem, tylko fakty, daty, dokumenty, zachowania, tak podobne, że ściskało mnie w żołądku. Jedna z nich pracowała w dziale wsparcia prawnego. Inna wszystko zbierała. Każdą płatność, każdy e-mail. Nie mówiły mi, co mam robić. Po prostu powiedziały, że nie jestem sama. Kolejny element układanki pochodził z bliższego otoczenia. Córka naszej sąsiadki Ania wpadła pewnego popołudnia pod pretekstem sprawdzenia, co u mamy. Obserwowała po cichu, jak ojczym nalewa koktajl i miesza w nim proszek z nieoznaczonego pojemnika. Później, gdy byłyśmy same, powiedziała mi, że nie może niczego zdiagnozować bez badań, ale nie podobało jej się to, co widzi. Kombinacje ilości objawy.
To wiele wyjaśnia, powiedziała cicho. To wystarczyło. Zaczęłam dokumentować rozmowy, harmonogramy, sposób, w jaki przygotowywał posiłki, sposób, w jaki nalegał na zajmowanie się wszystkim, co finansowe. Nie dotknęłam już jego rzeczy. Nie musiałam. Był teraz nieostrożny, pewny siebie. Otwarcie rozmawiał przez telefon, zakładając, że nikt nie słucha. Potem wykonał swój ruch. Pewnego wieczoru wrócił do domu z teczką pod pachą, uśmiechnięty jak człowiek, który myślał, że już wygrał. Powiedział, że to tylko formalności. Powiedział, że prawnik to zalecił, ponieważ mama ostatnio była zdezorientowana. Pełnomocnictwo tymczasowe, tak na wszelki wypadek. Ręka mojej mamy drżała, gdy sięgnęła po długopis. Poczułam, jak coś we mnie pęka, ale utrzymałam spokojny głos. Zadałam proste pytanie, czy nie powinniśmy mieć kogoś przy czymś tak ważnym, tylko po to, żeby upewnić się, że wszystko jest zrobione prawidłowo. Zawahał się tylko na sekundę. Potem się zgodził. Powiedział, że umówimy to na następny tydzień. Ten tydzień był wszystkim. Kobiety, z którymi się skontaktowałam, pomogły mi zrozumieć, co jest ważne, co ma wagę, co przekracza granice. Rozmawiałam z profesjonalistami po cichu, ostrożnie. Nie przesadzałam, nie błagałam. Po prostu mówiłam prawdę i pokazywałam to, co miałam. Słuchali. Plan szybko się ułożył. Ogłosił, że pewnej nocy będzie długo poza domem z powodu zebrania zarządu wspólnoty mieszkaniowej, czego nigdy nie opuszczał. Wyszedł z domu zrelaksowany, żartując już licząc przyszłe pieniądze, które jeszcze nie były jego. Pocałował mamę w czoło, zanim wyszedł. Patrzyłam, jak odchodzi i czułam tylko determinację. 30 minut później zadzwonił dzwonek do drzwi. Potem znowu, a potem dom wypełnił się ludźmi. Spokojne głosy, odznaki, delikatne ręce prowadzące mamę do płaszcza. Zespół medyczny zadający pytania, na które wreszcie odpowiadała jasno. Pudła przyniesione na dokumenty. Urządzenia zebrane. Wszystko zrobione zgodnie z przepisami. Bez krzyków, bez chaosu. Po drugiej stronie miasta. W tym samym czasie ktoś poklepał mojego ojczyma po ramieniu. Nie było mnie tam, ale dowiedziałam się o tym później. Jak na początku się śmiał. Jak próbował się tłumaczyć. Jak jego pewność siebie ulatywała tak szybko, jak się pojawiła. Jak w pokoju zapanowała cisza, gdy założyli mu kajdanki. Jak ludzie, którym chełpił się zaledwie kilka godzin wcześniej, nagle odsunęli się niepewni, czy kiedykolwiek go znali. Kiedy przyprowadzono go z powrotem do domu, wszystko już było skończone. Zobaczył mamę siedzącą bezpiecznie na kanapie, otuloną kocem, odpowiadającą na pytania z jasnością, jakiej nie widziałam od miesięcy. Zobaczył nieznajomych wynoszących pudła z jego biura.
Zobaczył mnie stojącą w drzwiach, spokojną, opanowaną, bez strachu do ukrycia. Po raz pierwszy wyglądał na małego. Próbował ze mną rozmawiać, tłumaczyć się, targować. Powiedział, że wszystko źle zrozumiałam. Powiedział, że próbował pomóc. Powiedział, rodzina załatwia takie sprawy prywatnie. Nie podniosłam głosu. Powiedziałam mu, że prawda nie potrzebuje ochrony. Kiedy go odprowadzali, odwrócił się jeszcze raz, oczy ostre, z czymś bliskim panice. Mężczyzna, który kiedyś krzyczał na mnie w szpitalnym łóżku, nie był w stanie znaleźć ani jednego słowa, które miałoby znaczenie. Następstwa potoczyły się szybko. Badania potwierdziły nasze podejrzenia. Analizy finansowe ujawniły rzeczy, których nawet nie wiedziałam, że mam szukać. Coraz więcej ludzi zgłaszało się. Historie piętrzyły się na historiach, aż nie było miejsca na zaprzeczenia. Każda jego próba kontrolowania narracji załamała się pod ciężarem faktów. Moja mama została w ośrodku pod obserwacją. W ciągu kilku dni jej umysł się rozjaśnił. Kolory wróciły na jej twarz. Płakała, gdy zdała sobie sprawę, co się działo, a potem płakała jeszcze mocniej, gdy zrozumiała, że to koniec. Dom bez niego stał się inny. Nie głośniejszy, nie pustszy, po prostu lżejszy. Sąsiedzi wpadali. Dzwonili przyjaciele, których nie widzieliśmy od lat. Kobiety, których nigdy nie spotkałam, dziękowały mi za to, że przemówiłam, bo to pomogło im zrobić to samo. Mężczyzna, który kiedyś rościł sobie prawo do naszego życia, zniknął w systemie stworzonym do radzenia sobie dokładnie z takimi ludźmi jak on. I stojąc w cichym salonie pewnego wieczoru, otoczona pudłami z dowodami i cichym, równym oddechem mojej mamy w pokoju obok, poczułam coś, czego nie czułam od dawna. Bezpieczeństwo. Nie dlatego, że go nie było, ale dlatego, że wreszcie zrozumiałam swoją siłę. Zmiana w mojej mamie nie nastąpiła z dnia na dzień, ale była niezaprzeczalna. W ciągu kilku dni po odejściu od niego mgła ustąpiła. Przesypiała całe noce, kończyła zdania, nie gubiąc wątku. Ciągłe przepraszanie w jej głosie zniknęło, zastąpione czymś stabilniejszym, czymś bardziej przypominającym ją samą. Profesjonaliści wyjaśnili, co się działo w ostrożnym, wyważonym języku. Mówili o interakcjach, długoterminowych skutkach, o tym, jak kontrola może zniszczyć człowieka, nie pozostawiając widocznych śladów. Moja mama słuchała cicho i skupiona, a potem sięgnęła po moją rękę, jak kiedyś, gdy byłam dzieckiem. Ten mały gest sprawił, że poczułam, jakbym odzyskała ją z powrotem. Dom znów stał się nasz. Okna były otwarte. Szuflady zostawały tam, gdzie je zostawiłyśmy. Rachunki były rozłożone na stole, już nie ukrywane, już nie tajemnicze. To było przytłaczające, ale było szczere. Strona prawna poszła do przodu bez dramatu. Fakty mówiły same za siebie. Inni ludzie zgłaszali się, ich historie odbijały się echem w naszych w sposób, który ściskał mi serce. Odpowiedzialność nadeszła. Nie głośno, nie teatralnie, ale stanowczo.
Powoli wróciłam do pracy. Inne godziny, inne priorytety. Zaczęłam wtedy działać jako wolontariuszka, szkolić się, pomagać ludziom, rozpoznawać sygnały, które tak długo przeoczaliśmy. Nie dlatego, że byłam nieustraszona, ale dlatego, że wiedziałam, jak czuje się cisza. Pewnego wieczoru moja mama powiesiła w przedpokoju nowe zdjęcie. Tylko my dwie, bez wyjaśnień, bez cieni. Po raz pierwszy od lat przyszłość wydawała się cicha w najlepszy możliwy sposób. Opowiadam wam to, bo zdrada w rodzinie nie zawsze na początku wygląda głośno. Czasami wygląda jak pomoc, czasami brzmi jak kontrola owinięta troską, a czasami wystarczy jeden moment jasności, żeby wszystko zmienić. Jeśli ta historia wydała ci się znajoma, nie jesteś sama. I nigdy nie jest za późno, by postawić granice. Jeśli kiedykolwiek musiałaś chronić siebie lub kogoś bliskiego przed ludźmi, którzy byli ci najbliżsi, podziel się swoją historią w komentarzach i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści. Ta historia jest jedną z tych, które zostają w człowieku na długo, nie przez dramat, lecz przez brutalną prawdę o tym, jak łatwo przemoc może ukryć się pod pozorem opieki. To opowieść o tym, że przemoc ekonomiczna, kontrola medyczna i manipulacja potrafią rosnąć po cichu, dopóki ktoś nie przerwie tego cyklu. W tej historii momentem przełomowym nie był krzyk, lecz chwila, w której bohaterka, choć słaba fizycznie, ledwo po operacji odnalazła w sobie siłę, by zobaczyć schematy, nazwać to, co nienazwane i zacząć działać z niezwykłą precyzją. To właśnie jest prawdziwa asertywność, nie głośny bunt, ale ochrona siebie i najbliższych z chłodną, świadomą determinacją. Ta opowieść przypomina też, jak kluczowa jest świadomość prawna oraz bezpieczeństwo cyfrowe i finansowe, bo manipulatorzy często budują swoją siłę na cudzej niewiedzy. Tu przemoc nie była impulsem, lecz planem, któremu sprzyjała izolacja, brak dostępu do informacji i długotrwałe niszczenie zdrowia psychicznego. A jednak mimo bólu, strachu i lat życia w cieniu, bohaterka udowodniła, że nawet najbardziej starannie budowany system kontroli może runąć, kiedy pojawia się prawda, dowody i ludzie gotowi pomóc. Tam, gdzie kiedyś było milczenie, pojawiła się solidarność kobiet, specjalistów, sąsiadów i to właśnie ten łańcuch wsparcia stworzył drogę do wolności. Na końcu tej historii pozostaje pytanie, które wielu boi się zadać, gdybyś zobaczył pierwsze, najdrobniejsze czerwone flagi, te, które tak łatwo zignorować, czy miałbyś odwagę zareagować, zanim krzywda stanie się codziennością?